Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Moi drodzy, ze mną dzisiaj nietypowy gość, profesor Geosław Florek Wel Faunek. I profesor przyjechał do nas z naszego uniwersytetu. Jest specjalistą od geoturystyki, botaniki i ekomarketingu. Profesorze, co cię do nas sprowadza?
Dzień dobry Państwu. No, sprowadza mnie do Państwa fantastyczna akcja Geoparku, którą postanowiłem wesprzeć moim niekwestionowanym autorytetem naukowym w tym względzie, mianowicie akcja, która nazywa się Kielce Naturalnie.
I tu widzę takie piękne logo, Kielce Naturalnie. No bo Kielce to faktycznie naturalne miasto, zasoby przyrodnicze niesamowite. No i czy możesz nam, profesorze, coś o tym logo opowiedzieć?
Kielce Naturalnie. Dlaczego naturalnie? Mamy tu akurat zieleń i brąz. Zieleń wiadomo, zieleń naszego ogrodu botanicznego, okolicznej przyrody, która w tej chwili właśnie na wiosnę wybuchła swoją, można powiedzieć, jakże krwistą zielenią. No i oczywiście obok brąz, czyli ta geologia, która jakby w ziemi, ale również wychodzi z ziemi, prezentuje się pięknie w naszych skałach i dewonie, czyli tym okresie geologicznym, który dominuje tutaj u nas w Kielcach. Także to połączenie tej zieleni z brązem jakby idealnie odzwierciedla to hasło. No i oczywiście korona, która w herbie Kielc jest od wieków, wieków kilku. Trochę ją wystylizowaliśmy na koronę, oczywiście nawiązującą do tej zieleni, do drzew, do tego faktu, że bardzo dużą część naszego pięknego miasta zajmuje właśnie przyroda, lasy, doliny rzek i ten cały aspekt biologiczny, można powiedzieć. Także idealnie to, myślę, jedno i drugie zostało akurat w tym logo uchwycone.
A profesorze, to na czym ta akcja ma polegać? Powiedz nam.
No, dziękuję tu Geoparkowi, bo na zaproszenie Geoparku, który tą akcję przygotowuje wspólnie tutaj z Urzędem Miasta, postanowiłem wesprzeć Geopark moją wiedzą specjalistyczną, jakże również i naszymi wspólnymi działaniami, które podjęliśmy do tej pory. No i w wyniku tego postanowiliśmy jakby skupić w jednym miejscu te wszystkie nasze atrakcje, żeby turysta, który przybędzie do tego naszego miasta, miał od razu na, na, na jednej stronie wszystkie informacje, które są związane z przyrodą, z geologią, w tym całym pięknym krajobrazu, który jest w Kielcach i wokół Kielc, i mógł z tej jednej strony dowiedzieć się wszystkiego, co można zobaczyć, fajnego, gdzie się wybrać, jakie obiekty odwiedzić, no i później również takie informacje praktyczne, bo wiadomo, jak się chodzi, to chce się jeść, a jak się dużo chodzi, to chce się i spać. Także oprócz tych informacji przyrodniczych mamy również tam na tej stronie informacje praktyczne dla naszych kochanych turystów. Mam nadzieję, że ich będzie coraz więcej dzięki tej naszej wspólnej akcji.
To moi drodzy, to możemy powiedzieć, że zaczynamy akcję Kielce Naturalnie. Z profesorem będziemy się jeszcze spotykać i będzie nam jeszcze opowiadał wiele ciekawostek. A teraz zapraszamy Was na nasze strony. Wpisujemy w przeglądarkę Kielce Naturalnie razem pisane kropka P L albo naturalnie kielce kropka p l i tam jeszcze więcej o naszej akcji. A ja wyrazy szacunku, panie profesorze, składam i na pewno się jeszcze zobaczymy. Chcesz jeszcze coś dodać?
Tak, chcę jeszcze na koniec dodać, bo Kielce to unikat, mało kto wie, ale o tym wszyscy wkrótce przekonają się. Jo, zapraszam.
Tak jest. Trzymajcie się.
Papa, zapraszamy.